Dobry.
Jak się pan nazywa?
Mariusz Cysewski.
Proszę dowód osobisty.
Proszę.
Powód Mariusz Cysewski okazuje dowód osobisty A I L sześćdziesiąt pięć trzydzieści dwa trzydzieści osiem, wydany przez prezydenta miasta Piekary Śląskie. Proszę.
Dziękuję.
Proszę pana, pouczam, że rozprawa jest nagrywana w systemie audio-wideo. Nagranie z rozprawy stanowi jej protokół. Z protokołem się można zapoznać w biurze obsługi interesanta. Można też się zwrócić o odpis protokołu. Odpisy wydajemy w notacji w formie zapisu dźwięku.
Dziękuję za pouczenie.
Podtrzymuje pan pozew?
Wysoki Sądzie, ja mam krótkie oświadczenie do złożenia, ponieważ te, ten proces praktycznie... Ja chciałem przede wszystkim poprosić o pouczenie o Wysokiego Sądu o wyjaśnienie, dlaczego nas, nastąpiła zmiana sędziego przewodniczącego?
To organizacyjnie. Pan sędzia Żymełka orzeka w tej chwili w drugim wydziale.
Rozumiem, dziękuję. Wysoki Sądzie, no to nie zmienia oczywiście tego oświadczenia, które ja mam do, do, do wygłoszenia.
Proszę pana protokół, dobrze?
Tak. Aha, to się nagrywa, czyli tu, tu nie ma żadnego nagłośnienia.
Może się pan wyprostować.
Wysoki Sądzie, ja, ja mam krótkie oświadczenie do złożenia. Ja w tej, niniejszy proces toczy się od trzech lat. Ja w tej sprawie złożyłem wniosek o, ustanow- o przeprowadzenie tego procesu przed ławą przysięgłych. Być może, no, z pewnością Wysoki Sąd wie o tym, dlatego że ten wniosek na piśmie jest w aktach. Zresztą niejednokrotnie bodajże, kilkakrotnie prosiłem o, o, o wyłączenie wszystkich sędziów Sądu Okręgowego w Gliwicach. Nie w takim celu, aby państwa spostponować, gdyż ja rozumiem, że, że nie o to chodzi, ale ja przyjmowałem, że to jest jakby środek okrężny do osiągnięcia tego samego celu, czyli przeprowadzenia procesu przed, w ostatecznym rozrachunku przed ławą przysięgłych, gdyż to dla mnie i moim zdaniem i z mojego punktu widzenia i sądzę też, że z punktu widzenia interesów Polski jest takim wzorcem sądu niezależnego. W związku z tym, że istniejące rozwiązania prawne uniemożliwiają te, przeprowadzenie procesu w taki sposób i przed, przed takim trybunałem, to ja będę musiał bardzo uważnie wziąć pod, pod uwagę ten fakt, iż według mojej wiedzy żaden polski obywatel nie wygrał jeszcze procesu przeciwko Skarbowi Państwa. Oprócz pewnych bardzo wąskich grup spraw cywilnych, to po prostu nie nastąpiło. Nie nastąpił żaden, nie nastąpiło według mojej wiedzy żadne orzeczenie w takiej sprawie jak niniejsza.
W związku z tym nasuwa się pytanie, po co, po co właściwie przeprowadzać ten proces. I ja nie wierzę, że, że ja miałbym być pierwszym, który wygra tego rodzaju proces w Gliwicach, w związku z czym chciałbym wycofać, wycofać pozew.
Cofa pan pozew, tak?
Tak, dziękuję bardzo.
Dobrze. Pozostawione oświadczenie cofa, oświadcza, że cofa pozew w całości, rozumiem, tak?
W całości zastrzegając, iż być może jeżeli w przyszłości dojdzie do, do, do zmiany ustroju sądów, do tej sprawy powrócimy, ale z drugiej strony ja nie sądzę, abym miał tego dożyć, Wysoki Sądzie. Ja jestem pesymistą z natury i...
Proszę pana, bo to jest istotne, czy pan cofa pozew z zrzeczeniem się roszczenia, czy yy, bez zrzeczenia się roszczenia? Bo to jest istotne dla dalszego, dalszej procedury. Czy pan się zrzeka roszczenia?
Ja, ja oczywiście, no, dla mnie, z mojego punktu widzenia i w moim rozumieniu jest to jednoznaczne. Jeżeli ktoś cofa pozew, to, to zrzeka się roszczenia, gdyż w żaden inny sposób w istniejącym obowiązku porządku prawnym nie można tego roszczenia zaspokoić. Także, także z mojego punktu widzenia tak, jest to równoznaczne z wycofaniem roszczenia, z zastrzeżeniem, że jeżeli dojdzie do zmiany ustroju sądów, hipotetycznej bardzo, to, to sprawę tę można badać dalej. Ale nie sądzę, by, tak jak mówiłem, nie sądzę, by to miało nastąpić bardzo szybko.
Mhm. Czyli zrzeka się pan roszczenia, tak?
Tak, jest to równoznaczne z tym wywodem, który przedstawiłem.
Mhm. W całości oświadcza, że zrzeka się roszczenia. Dobrze. W takim razie proszę poczekać na komentarze, za chwilę będzie wydane postanowienie.
Dziękuję bardzo.